W kolejnym odcinku dzisiaj e, zobaczcie, dzień jedzenia i trening, który właśnie wykonuję. E, mamy nowy podest, jak widzicie, od Grand Fitness. Testuję, e, w planie mam log pulle, ale nie, nie mogłem przejść obok tego obojętnie i musiałem zrobić sobie ciągi. I jakieś takie jedynki delikatne, jak to ja zawsze delikatne. Yy, I co? Później widzimy się przy posiłkach. Zobaczycie, ile jem, jak jem, ale aktualnie powiem Wam, że jest mini cut, bo waga już tam się zbliżała blisko sto osiemnaście, także trzeba troszkę zbić, nie? No, dobra. Intro i lecimy najpierw trening, później szama.
No dobra, słuchajcie, yy, teraz widzieliście Good Morning ze safety barem. sto dwadzieścia w tym tygodniu w piątkach, w tamtym tygodniu setką pierwszą serię i resztę sto dziesiątką. Yy, trzy takie serie. Ciągi dzisiaj do dwa dziewięć zrobiłem. Yy, ciężkawe to dwa dziewięć było, nie ukrywam. Nie wiem, czy trzy paki bym dzisiaj wy, wyciągnął. Yy, nie wiem, czy to w sumie spowodowane, ale, ale cóż. Znaczy no w sumie nie robiłem dwa tygodnie, nie? Z tych klasycznych ciągów, bo ostatnio robiłem te block pulle, ale troszkę zły jestem na siebie, że tych block pulli nie zrobiłem. Bo wolałbym je zrobić. No ale nic, jeszcze mi zostało w sumie nie licząc tego tygodnia trzy, trzy, cztery tygodnie tego bloku, nie? Yy, czyli jeszcze te cztery, trzy treningi block pulli zrobię, no bo chciałbym przy setce w górę skończyć te block pulle, że też żebym nie szalał z taką progresją dużą. Dobra, słuchajcie, posiłek numer jeden. Jak widzicie tutaj kanapeczki z chlebem fitness jakiś kupujemy w piekarence. Borowiki z jajeczkami, czyli jajuwa z grzybkami. Troszkę boczku już zeschnięty. Makro jak mi się uda, jak nie, to gdzieś tutaj wam wkleję. Ale no generalnie tak jak mówiłem, mini cut. Staram się trzymać dwa i pół do dwa tysiące sześćset kalorii. Tak myślę, jeszcze ten i przyszły tydzień będę sobie trzymał, nie? Także można jeść smacznie, nie jeść dużo i te kalorie wciąż naprawdę nie sprawia takich problemów. Zwłaszcza robiąc jakiś mini cut, nie? Gdzie nie musimy aż tak bardzo pilnować, że czy jemy mocno czysto. Yy, bo chcemy po prostu uciąć tej kaloryki i tą zbędną wagę, yy, głównie wodę, zrzucić. No. Zabieram się za jedzenie i widzimy się przy następnym posiłku. No, tak się prezentuje z bliska i już szamamy. No i mamy drugi posiłeczek. Godzinka jest już późna, bo jest po szesnastej.
Ale no tak, tak to wypada, że jemy pierwszy posiłek, że tak powiem, po treningu dopiero, czyli trenuję na czczo, a przed treningiem tylko i wyłącznie ten napój. Teraz mamy tutaj sto gramów, kur-, sto gramów ryżu basmati, trzysta gramów kurczaczka, mieszanka warzyw, Klaudia coś tam czaruje z nimi i nerkowce, tak? Dobrze mówię, nerkowce. No i to ma niewielką ilość kalorii, objętościowo jest spoko, najadam się dosyć, dosyć obficie, że starczy na spokojnie na te trzy godzinki i za trzy godzinki widzimy się przy kolejnym posiłku, takim nietypowym, ale że teraz nie mam jadłospisu sztywnego, tylko liczymy makro, no to wlatuje co jest. Ok, jesteśmy przy kolejnym posiłku. Dziś akurat przy posiłku do pracy i posiłku powiedzmy takim, no trzecim, tak? Mamy tutaj ten napój Vitanello Pro. Proszę Was, bardzo dobry napoik, naprawdę polecam, jeśli chodzi o walory smakowe, no i dwadzieścia pięć gramów białeczka, nie? Porównywaniu, w porównaniu do skyrów wychodzi dużo lepiej, bo ma dużo mniej kalorii, bo zaledwie sto sześćdziesiąt kalorii ma taka, taki oto napoik jeden, dwadzieścia pięć gramów białeczka, zero przecinek pięć grama tłuszczy, no i tam cukrów trochę, nie? Wiadomo. Ale smakowo jest bardzo fajne, kakao tak średnio polecam. Znaczy w sumie nie moje gusta, nie lubię takich yy, kakaowych, ale wanilia fajnie smakuje jak taki shake z maka. Tutaj ciasto bananowe, yy, wypiekane przez Kadię. Yy, jest to banan, tam ksylitol, nie wiem, jakąś mąkę, coś tam dodawała, yy, masło orzechowe. Yy, no i takie dwa kawałeczki mają dziesięć gramów białka. I kalorycznie jakoś tam wychodzi, nie wiem jak reszta makro, ale kalorycznie wychodzi jakoś około dwieście do dwustu pięćdziesięciu kalorii. Takie dwa kawałki, no tutaj może trzysta, bo jest jeszcze z piętnaście gramów takiego petite, jak to się tam nazywa, kurwa, petite, petite kremu. No i to sobie wsunę, pracuję, teraz też jest, e, robię też dla Was Black Friday odnośnie planów za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, także tutaj macie info, e, kierować się na maila, bo wrzucę tego vloga akurat, no będzie trwało jeszcze jeden dzień to promocja, nie? E, także myślę, że się opyla, bo i zanalizuję Was i każdemu z Was wyślę na Instagram e, analizę Waszych bojów. Dodatkowo e, rozpiszę Wam sześcio-ośmiotygodniowy plan treningowy, e, którym będziecie mogli sobie e, operować przez e, najbliższe tygodnie, nie? Dobra, biorę się za pracę i za jedzenie w sumie. Dwa w jednym. Widzimy się przy kolacji. No i widzimy się przy kolacyjce, jak to w Polsce, rosołek. Rosołek musi być.
Pachnie bardzo ładnie. Nie no, zjemy sobie rosołek dzisiaj akurat na kolacji, tak wypadło. E, białeczka dzisiaj wyszło jakoś nie za wiele, bo tam około dwieście gramów, ale staram się jeden przecinek siedem, jeden przecinek osiem trzymać takie minimum. No jak wejdzie powyżej dwóch gramów, to też jest spoko, ale to zależy od, e, od dnia. No i to jest kolacyjka, jest godzina dwudziesta, po dwudziestej. E, no i później już tylko idziemy się myć, film i w kimę. No, także tak wygląda dzionek jedzenia. I jutro zrobimy sobie jeszcze podsumowanie, jutro puszczę tego vlogaska. Do juterka. Okej, yy, no co, no w tym vlogu widzieliście w sumie co jem, ile jem. No to moje makro, yy, no nie ma co nawet podawać tego makro. Kalorycznie po prostu wychodzi to około dwa tysiące pięćset, dwa tysiące sześćset. Yy, I białko staram się trzymać minimum dwieście gramów na wagę sto osiemnaście. Yy, to jest minimum, maksimum to takie dwieście pięćdziesiąt gramów w ciągu dnia, a tłuszcze i węgle są no, mega zrotowane, nie? Bo czasami wyjdzie tak, że zjem tylko czterdzieści pięćdziesiąt gramów tłuszczy, jeśli jest akurat dzień faktycznie, e, bardziej okrojony w takie rzeczy i więcej węgli, a czasami jest tak, że tych tłuszczy jest sto do stu dwudziestu gramów, a węgli sporo, sporo mniej, no a to zależnie na co mam po prostu, e, ochotę, nie? E, no, także tak to wygląda, suplementacja nic się nie zmieniło, tak jak było, tak jest. E, omega D trzy, mm, B P C, kreatynka i powiem Wam, te dwa kilogramy, dwa i pół nawet wleciało po tej kreatynce i szczerze Wam powiem, w końcu zacząłem odczuwać działanie kreatyny, nie to co wcześniej, jak było się na środkach, no wcześniej no to nawet nie brałem bardzo długi okres czasu, a jak brałem to nieregularnie, a teraz biorę faktycznie regularnie tą kreatynę i da się odczuć, e, no takie nabicie pełne, kurde, pełne te bicepsy są, kurwa, niesamowicie. E, no. Także tak to wygląda na ten moment. E, no i znowu jest jeden vlog w końcu. Miały być dwa w tygodniu, także w przyszłym tygodniu postaram się o poprawę. Ale no głównie teraz to jest praca, trening, praca, trening, trening, praca, jedzenie. No i teraz jeszcze akurat ten minikat wpadł, nie? Także no te vlogi, widzicie, jak to, jak to aktualnie wygląda. E, przymierzam się, przymierzam się na przyszły rok, e, żeby gdzieś wystartować, bo już trochę tęskno za podestem. E, i, i zobaczymy, co uda się wykręcić, ale no to będziecie obserwować i dawać łapki w górę, czy też w dół. No i subskrybować. Subskrybować i dawać komentarze, aktywność, kurwa, bo algorytmy YouTube'a są liche fest ostatnimi czasy. Ostatnimi czasy są fest liche, nie tylko u mnie, jak zauważyłem. No ale tak to bywa. No, także zostawcie coś po sobie, jakąś aktywność, komentarz czy też łapa. I co, widzimy się w następnym vlogasku. Do niebawem.